Tyle mi wystarczy. To się powiem, nie wiem w sumie. No ja nie przewaliłem, no. <laughs> Przetrącę was. Jak ja cię przetrącę, Snake.
Snake, słuchaj no, jak ja cię zaraz pierdolnę, to cię krew zaleje.
Dobra, ja już mam ten samochód teoretycznie, czekaj.
Ja się topię w wodzie obecnie.
To niedobrze, nie rób tak. Tak nie wolno.
Jak się pływa?
Aha, czyli my tak jakby odciągaliśmy ich uwagę, tak?
Skąd mnie chłop strzela? No chłop mnie skąd strzela, jebany.
Jak się pływa, chłopaki?
Kurwa, no gdzie ten debil jest? Czekaj.
Jak się pływa?
No, S chyba.
S. S pływasz w górę, W pływasz w dół, shiftem chyba pływasz szybciej.
Aha.
Albo shiftem nurkujesz, nie pamiętam.
O, dobra.
Ło! Ło! Ej, masz to nagrane?